Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Wojtek Reichel. Panie redaktorze, sprytnym ruchem Putin przerzucił na legalu oddziały Prigożyna na Białoruś. Co ten gambit oznacza dla dalszego rozwoju sytuacji za naszą wschodnią granicą? No, o tym się przekonamy w zależności od tego, jakie zadania ta, ta część grupy, bo tam nie cała grupa, reszta została podporządkowana Ministerstwu Obrony Rosji. W związku z tym nie cała grupa się znalazła na Białorusi, tam część się znalazła, no i ta część być może jakieś zadania będzie miała do wykonania. Na razie y, czytałem, że y, Ukraina pośpiesznie y, wzmacnia ochronę granicy z Białorusią. W związku z tym trochę musiała ściągnąć chyba wojska z tych wschodnich terenów. No i to dodatkowo skomplikuje kontrofensywę, która i tak tak jakoś się w żółwim tempie rozwija, no ale to trudno, żeby było inaczej. Pan Andrea Dorian. Oglądałem niedawno stare kroniki filmowe. Wtedy wołano pomożemy, teraz zwyciężymy. No to tam Donald Tusk woła, że ślubuje nawet, że zwycięży. Wtedy Gierek, teraz Jarosław. No to tam inni wołają Jarosław, tak. Klakierzy mają podobny tembr głosu, stroje ludowe i flagi też takie same i tak dalej, i tak dalej. No flagi to mają biało-czerwone, to jasne. Wtedy rządził naszym nieszczęśliwym krajem pierwszy sekretarz. Teraz też dla niepoznaki nazywany prezesem. Gdzie znaleźć różnicę, pomijając fakt, że teraz ksiądz to czasem pokropi. Tę formę ustrojową należałoby nazwać partiokracją, bo z demokracją ma ona niewiele wspólnego. Jak to nie ma wspólnego? Partiokracja to jest demokracja. Przecież na czym polega demokracja przedstawicielska? Na tym, że władzę z rąk obywateli przejmują sztaby partyjne. Proszę zwrócić uwagę, zanim jeszcze rozpocznie się jakiekolwiek głosowanie, to o tym, kto się znajdzie w Sejmie, przecież nie decydują obywatele, tylko decydują sztaby partyjne. Kogo wpiszą na listę. Jak go nie wpiszą, to tam, żeby nie wiem co, żeby nie wiem jak był popularny, to się do Sejmu nie dostanie. A ponieważ w naszym systemie politycznym poza stanowiskiem prezydenta, to właściwie wszystkie inne organy państwowe są bezpośrednio bądź pośrednio emanacją Sejmu. To znaczy, że ten, kto ustawia, że tak powiem, Sejm, ustawia w ten sposób cały aparat państwowy. Więc to jest jakieś trzydzieści osób w państwie, które tworzą ścisłe sztaby partyjne. To one, oni, te osoby decydują o tym, co się będzie działo. No to jak tego nie można <laughs> nazwać partiokracją, to ja jestem chińskim mandarynem, a to z tego wynika prosty wniosek, że najtwardszym jądrem demokracji jest partiokracja. Na również demokracji socjalistycznej, bo wtedy też partia o wszystkim decydowała, no z wyjątkiem tych spraw, o których decydowała bezpieka. Ale teraz też tak jest. Także tutaj y, kontynuacja jest większa niż nam się wydaje. Pan Adam Banach. Witam. Wielokrotnie wypowiadał się pan o wpływowej pozycji i roli Żydów w sektorze finansowym i politycznym. Jak więc wytłumaczy pan sytuację, w której kontrolowane politycznie sądy wydają wyroki uznające roszczenia frankowiczów, działając tym samym na szkodę banków? No to muszę tu przypomnieć, że ja mówiłem rzeczywiście o wpływowej pozycji i roli Żydów w sektorze finansowym, ale w Stanach Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych. To wbrew temu, co tam, wbrew stanowisku Ligi Antydefamacyjnej, która twierdzi, że takie opinie mają charakter antysemicki, ja uważam, podobnie myślę, że jak każdy, który trochę zna sytuację w Stanach Zjednoczonych, że środowiska żydowskie mają nieproporcjonalny, wiel-, nieproporcjonalnie wielki wpływ na sektor finansowy tamtejszy, na media i przemysł rozrywkowy. No ale to dlatego właśnie mówiłem, że Liga Antydefamacyjna stawia znak równości między antysemityzmem i spostrzegawczością. Natomiast u nas jest inaczej. U nas dominującą pozycję w sektorze finansowym ma, mają stare kiejkuty, bezpieka. Tak było od samego początku transformacji ustrojowej i tak zostało do dzisiejszego dnia. No i tu, to, <laughs> ponieważ sądy, jedne sądy są rządowe, a drugie nierządne, trochę bałagan tam panuje, to Nie jest tak, że orzecznictwo sądowe jest jednolite. Tam jest, są sędziowie legalni i nielegalni, sędziowie rządowi, sędziowie nierządni, sędziowie konfidenci wojskowych służb informacyjnych, sędziowie konfidenci Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, więc tu widzimy, że pluralizm panuje <laughs> całkowity, w związku z tym takie niespodzianki z frankowiczami, a poza tym to dla tych frankowiczów to korzystne orzeczenie wydał Europejski Trybunał Sprawiedliwości. Pan Aleksander Kot. Panie redaktorze, na moje pytanie o to, czy nie lepiej byłoby nie wiązać pomocy dla Ukrainy z kwestią wołyńską i poczekać na polityczne wyrzucenie Rosji za Ural, pan skarcił mnie, mówiąc, żebym się zastanowił, czy chcę Ukraińców na Kremlu z atomówkami. Dostało mi się też w komentarzach, nawet dowiedziałem się, że znokautował mnie pan jak Lennox Lewis Gołotę. Kontra, nie wiem dlaczego pan zrozumiał to tak, rzekłbym dziecinnie. Wydawało mi się, że określenie polityczne wyrzucenie pan złapie w lot. To znaczy scenariusz często omawiany, gdzie osłabiona militarnie i gospodarczo Rosja, od, izo, izolowana od Zachodu, od, zwraca się ku Azji i staje się wasalem Chin. A wtedy my, nie mając z ich strony realnego zagrożenia i nie mając już wojny za granicami, możemy ostrzej grać z Ukraińcami w sprawie Wołynia. Proszę o odniesienie się do tego, bo ukraiński Kreml to nonsens, na który nawet Zachód by nie pozwolił. Więc jestem zaskoczony, że pan tak to zrozumiał. Pozdrawiam. No to jak miałem zrozumieć? Politycznie natura nie znosi próżni. Jeśli Rosja by została tak osłabiona, że politycznie by była wyrzucona za Ural, to ktoś by tę próżnię polityczną tutaj <laughs> musiał wypełnić. No i myślę, że to nie my, tylko Ukraina by ją wypełniła. I teraz niech się pan zastanowi trochę, co pan tutaj proponuje. Otóż Ukraina, która teraz ma jedną piątą swojego terytorium zajętą przez Rosję, która prowadzi tam wojnę, wynik tej wojny jest bardzo taki niepewny.
Najprawdopodobniej zakończy się ona, i to już niedługo, zamrożeniem konfliktu. <clears throat> A Ukraina nawet w takiej sytuacji zachowuje się wobec Polski, można powiedzieć, mocarstwowo. Sztorcuje pan Zwarycz tam, <laughs> jak nie pan Zwarycz, to jacyś inni tam sztorcują, a pan prezydent Duda podkula ogon, jeździ tam do Kijowa i tam no jeszcze tego brakowało, żeby nie przyjął postawy służebnej wobec pana prezydenta Zełenskiego. No to, ale to właśnie na, chociażby na tle tej polemiki pana prezydenta Dudy z księdzem Isakowiczem Zaleskim to widać, w jakim kierunku tutaj te stosunki polsko-ukraińskie ewoluują. Zwracam uwagę, że Polska wszystko przekazuje Ukrainie nieodpłatnie, co tylko może przekazać, udostępnia jej zasoby całego państwa. No i właściwie już wszystko przekazała. I pan myśli, że jakby na Ukrainie skończyła się wojna, to Polska, która się wyprztykała ze wszystkiego, to mogłaby ostrzej pogrywać z Ukrainą? No to myślę, że się pan myli. To, to, jest, to są właśnie te postjagiellońskie mrzonki. Państwo, nie to państwo jest silne, co jest silne, tylko to, które ma sąsiadów słabszych od siebie. Na razie tak nie jest, zwłaszcza jeśli te wszystkie zakupy uzbrojenia, które, za które Polska płaci ciężkie pieniądze i zadłuża państwo już na kilka pokoleń do przodu, będą, będą przekazane nieodpłatnie Ukrainie. A bardzo wiele na to wskazuje, bo ta umowa z drugiego grudnia dwa tysiące szesnastego roku nadal obowiązuje, więc proszę, żeby się pan zastanowił, czy przypadkiem pan, pana dobre chęci nie uskrzydlają. Pan Jarek Adam. Szanowny panie Stanisławie, czy prezydent jako konstytucyjny strażnik naszej konstytucji nie powinien odpowiadać prawnie za ustawy podpisane przez siebie, a niezgodne z konstytucją? Każda ustawa ostatecznie przechodzi przez jego ręce. Dlaczego to on jako ostatnia instancja drogi legislacyjnej nie jest odpowiedzialny za niekonstytucyjność ustaw? Życzę zdrówka. No jak to nie jest, kiedy jest? Artykuł sto czterdziesty piąty Konstytucji stanowi, że prezydent za naruszenie konstytucji odpowiada przed Trybunałem Stanu. A jakie, w jaki sposób tę konstytucję naruszył, No to Trybunał Stanu o tym, znaczy najpierw Sejm, stawiając go w stan oskarżenia przed Trybunałem Stanu, powinien sprecyzować to, a Trybunał Stanu powinien ustalić, czy rzeczywiście naruszył, czy nie naruszył, ale artykuł sto czterdziesty piąty Konstytucji jak najbardziej obowiązuje. Pani Aleksandra Karpacka. Szanowny redaktorze, proszę o komentarz dotyczący sytuacji na konwencji Konfederacji. Jak donoszą wszelkie, choć nieoficjalne źródła, poseł Braun miał przemawiać pięć sześć minut i mówić o finansach, o ochronie gotówki i tak dalej. Tymczasem ponoć przeszedł do porządku nad tymi ustaleniami i nie tylko mówił znacznie dłużej, ale w dodatku rzucał znane, choć kontrowersyjne dla głównego nurtu hasła typu nie będą nas Żydzi i Niemcy uczyć historii, czy stop ukrainizacji Polski. To z kolei wywołało podobno wściekłość Bosaka i Mentzena, chcących utrzymać konwencję w merytorycznych, a nie emocjonalnych tonach. A sam Sławomir Mentzen został sfotografowany, kiedy ostentacyjny jako jedyny siedzi zdegustowany wśród oklaskujących Brauna konfederatów. Nie pytam pana o to, czy te hasła są słuszne, bo w tym gronie wiemy, że dużo w nich prawdy, ale chodzi o to, czy Braun powinien łamać ustalenia i uprawiać taką samowolkę. No, proszę pani, ja nie byłem na konwencji Konfederacji, ale pani chyba też nie była, dlatego że tutaj powołuje się pani na wszelkie, choć nieoficjalne źródła, że tam podobno pan Braun miał przemawiać, o czymś innym miał mówić, a mówił o czymś innym i tak dalej. Podobno tam ci wściekli byli, Bosak i Mentzen i tak dalej. No to ja, wie pani, nie kolportuję takich plotek. Jak coś wiem, to mówię, a jak nie wiem, to, to mówię, że nie wiem i tyle. Poza tym trochę mnie <laughs> zaskaki, zaskakuje pani ocena, że kontrowersyjne dla głównego nurtu, jakiego głównego nurtu hasła, nie będą nas Żydzi i Niemcy uczyć historii. A co pani uważa może, że powinni Niemcy i Żydzi nas uczyć historii? Albo że ukrainizacja Polski powinna postępować? No, Powiada pani tak, nie pytam pana o to, czy te hasła są słuszne, bo w tym gronie wiemy, że dużo w nich prawdy. Jak to dużo? Sama prawda jest. Jak to? No, w pewnych sytuacjach Żydzi i Niemcy powinni nas uczyć historii, a w pewnych sytuacjach nie. Czy Polska się powinna ukrainizować w dni parzyste, a w dni parzyste się tam nie ukrainizować? No, proszę pani, lepiej tam wiedzieć, i zanim pani zarzuci posłowi Braunowi samowolkę, to trzeba najpierw sprawdzić, czy były jakieś ustalenia, czy, czy tylko podobno były, jak tu nieoficjalne źródła donoszą. Także ja proszę się nie gniewać, ale nie będę tutaj się plotkami zajmował. Pan Mateusz Borowczak. Szanowny panie Stanisławie, z czego może wynikać, że niektórzy określają naród żydowski żmijowym plemieniem? No, pierwszą osobą, która tak naród żydowski określiła, może nie cały, ale faryzeuszy, przynajmniej plemię żmijowe, to Jezus Chrystus tak mówił, o czym Ewangelia nas skrupulatnie informuje. No to jak ktoś, a chrześcijanie wierzą, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym, drugą osobą Trójcy Świętej, więc wszystko wie. W związku z tym wie również i to, że <laughs> plemię żmijowe istnieje, groby pobielane i tak dalej. No, Pan Jezus tam się nie uznawał żadnych wymagań politycznej poprawności i takie recenzje dosyć bezlitosne dawał tym żydowskim intelektualistom swojej epoki. No i tą informacją kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.